Wiele reklam, animacji czy krótkometrażowych filmów nie odniosłoby tak dużego sukcesu i nie zapadło na długo w pamięć widzów, gdyby nie ich ścieżki dźwiękowe. Jeżeli marzy Ci się tworzenie muzyki, która stanie się integralną częścią historii opowiadanej na ekranie, chcesz za pomocą dźwięku budować i potęgować emocje widzu, to ten kurs pokaże Ci, jak to robić. Cześć, jestem Wiktoria Wind i od blisko 15 lat rozwijam się w świecie muzyki i dźwięku. Od 2 lat pracuję zawodowo jako kompozytorka muzyki do gier i sounddesignerka oraz prowadzę kanał na YouTube, gdzie analizuję muzykę i sounddesign w klasykach gier wideo. W kursie, który przygotowałam, przeprowadzę Cię przez cały proces tworzenia ścieżki dźwiękowej dla krótkich form wideo. Krok po kroku przejdziemy przez wszystkie etapy. Od analizy scen, przez dobieranie, nagrywanie, edycję i synchronizację odpowiednich dźwięków, aż po komponowanie muzyki i finalny miks. Podczas kursu zrozumiesz, czym jest dynamika scen i nauczysz się tworzyć analizę wizualno-dźwiękową, aby Twoje udźwiękowienie było idealnie synchronizowane z obrazem. Pokażę Ci, jak korzystać z narzędzi DAW, poznasz biblioteki dźwiękowe, nauczysz się dobierać najlepsze brzmienia i dowiesz się, jak radzić sobie w sytuacji, gdy nie będziesz mógł znaleźć odpowiednich dźwięków. Pokażę Ci, jak samodzielnie nagrywać dźwięki oraz jaki sprzęt może Ci się do tego przydać. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak tworzyć profesjonalne udźwiękowienie i muzykę do krótkometrażowych produkcji i wyróżnić się jakością swoich projektów, zapraszam na kurs. Do zobaczenia!